Reset energii z Ho'oponopono w siedem dni, czyli przyciągnij to, co Twoje. I dziś dzień numer jeden. O czym będzie dziś? Dziś będzie o powrocie do siebie, o powrocie do domu, bo wszystko zaczyna się w nas, wszystko zaczyna się w Tobie. I dopóki nie spojrzymy w głąb, tak? Dopóki nie spojrzysz w głąb siebie, dopóty będziemy próbować gonić i zmieniać na siłę naszą rzeczywistość. Ale w momencie, gdy odkryjemy, przypomnimy sobie, kim jesteśmy, kim jesteś, będzie możliwa transformacja, tak, nasza wewnętrzna transformacja z Ho'oponopono, czyli tą prastarą hawajską praktyką, magiczną wręcz modlitwą rozwiązującą problemy. I gdy to uzdrowienie nastąpi, wtedy staniemy się magnetyczne i zaczniemy obserwować, jak rzeczywistość sama układa się w zgodzie według naszych marzeń. Oczywiście nie wierz mi na słowo, tylko wypróbuj. Zapraszam Ciebie serdecznie. Dziś pierwszy dzień. Powrót do siebie. Powrót do domu.